Chyba ostatnia część tej opowieści. Ty.
Ja nie mogę. Będzie aż za godzinę. Ale minęło chyba 18 godzin. Cicho bądź, nie drzyj się. Jak ja mam się nie drzeć? Normalnie. Uczy się. I tyle. Stawcie suba i lajka. Ale jak? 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 Normalnie. Uczy się. Ała! To bolało.
No, żeby się ogarnął wreszcie. Tymczasem w podziemnym warsztacie.
<laughs> Nie wiem, czy ja to moje cudzienko wypielęgnuję dzisiaj, ale tam ten wóz u góry na pewno muszę zdjąć jakoś. A, zdjęte. Jest tylko jeszcze z drugiej strony. Nie, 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 nie. O! Zdjęte. Tylko trzeba dobrze złapać i pociągnąć. Dobrze jest. <laughs> Teraz to by trzeba, ojej, tylko to by teraz trzeba zapakować na pakę tutaj. Nie. O, dobra, ała. Dobra, otworzyłem. I to się jakoś wytnie. Dobra, teraz tutaj tak. To by jakoś trzeba wziąć. Dobra, zapakowane. Trzeba tylko to zamknąć. Jakoś. Na, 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 na. Czy tam jest? Ojej. Zamknięty. <laughs> To też nasz silniczek. Tutaj pokrywa się zaczesnęła niestety. Jest piękna rejestracja. Co wam jej nie mogę pokazać, bo nie będziecie śledzili. Tego grata u góry trzeba zdjąć jakoś. O dobra, troszkę zdjąłem. Teraz tylko trzeba go mocno pociągnąć. O! Dobra, żebym teraz na łeb nie spadł. Ała! Mój łeb! Ała, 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 ała. Dobrze, że ja silnikiem nie dostałem. To by była dopiero masakra. Dobra. To teraz tego grata trzeba jakoś zdjąć, bo on jest mój. Nie kogoś, tylko mój. <laughs> Chyba się zesrał. Naprawdę chyba się zesrał. Raz, dwa, o. No, no, no. Znowu się zesrał. To jest stary dziad. Dobra, to jest tego staruszkę trzeba odpalić. Wzmocniony silnik zawsze coś da.
2 godziny później.
Dobra. Zaparkowane. Tylko właśnie się nie śmiejcie, jak jeżdżę. Jak ja tutaj siedzę. Dzisiaj. To się wytnie. Jak jakiś D. Nie powiem tego. A właśnie, Maria, a co będzie? Cicho, bądź, bo już ci przyjechał. Dzień dobry, proszę pana. O, no, dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Muszę ich oskamować. A, dobra. Dzień dobry. No, ile można czekać? No. Cicho bądź. Takiego lepsa wezmę, zasadzę. Czekaj, tylko trochę odjadę samochodem. O, masz. Tu, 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 tu. Już jestem. Ile można już czekać? Pan żeś prawie godzinę przejeżdżał. Należy się 1000 napiwku. Wiesz co pan? Wiesz co pan? A, pomocy. Ty, jak ja cię wezmę, cię za d, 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 d.